Księże ordynariuszu, księża biskupi, dostojni hierarchowie wymienionych wcześniej diecezji, księże inspektorze Salezjanów, pragnę podziękować księże Sylwestrze w imieniu własnym, jak również kapłanów, którzy pochodzą z tej parafii, jako parafianin też, bo w tej parafii byłem chrzczony, pierwsza komunia, kolejne sakramenty. I tak dziękuję za ten ołtarz soborowy. Przeplata się 6 lat temu Pan Bóg powołał do siebie mojego księdza proboszcza już po podziale tej parafii dzierżoniowskiej, księdza Stanisława Majdę. 1 maja to było. 31 maja tego roku Pan Bóg powołał siebie do siebie. 6 lat temu umierał też ksiądz Marek Adaszyk, który też tutaj był wikarym. Więc to dzieło soborowe, ten ołtarz odwrócony, to wszystko można by wiele mówić. 7 października, 13 października bodajże Pan Bóg 6 lat temu zabrał go do siebie. Zabierał tak kolejno księdza Miłosia, który był tutaj wikarym, który był proboszczem u Chrystusa Króla. Nie zapomnę cię jako przede wszystkim człowieka o dobrym sercu, jako kapłana według serca Chrystusowego. To może nie przypadek, że w czerwcu jest twój pogrzeb. W dniu świętego Bonifacego, gdy pracowałeś we Wrocławiu pod wezwaniem tej parafii, bym powiedział takie białe męczeństwo, wielkiej miłości do człowieka. Za tą dobroć serca, dla każdego mogę powiedzieć, nie chciałbym przedłużać, dla najbiedniejszych. Różne pogrzeby, bardzo trudne nieraz, młodych ludzi. Przy współpracy sióstr Elżbietanek, sióstr Salezjanek, akurat 6 lat temu też umierały wspaniałe siostry salezjanki, siostra Janina Parafińczyk, śpiewy, wszystko tętniło życiem, ta parafia, nazwałbym Ciebie też proboszczem rodziny. To tutaj gromadziłeś wszystkie rodziny, jubileusze, które robiłeś z okazji 25-lecia, mniejszych, 50-lecia świętej rodziny. Taka miłość przedłużająca się z kapłanami, którzy tutaj byli. Za to niech Bóg będzie uwielbiony. Księże Sylwestrze, prosimy, wyproś łaskę dla nas, chociażby może jednej tysięcznej, tej gorliwości, tej miłości i polecamy Cię Bożemu miłosierdziu, co może ludzkiej łomności, bo głosiłeś rzeczywiście imię Pana. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.